Żeby wam poka- pokazać, co mnie niepokoi, to ta odległość, że jest bardzo blisko. Nie wiem, tutaj jakiś dystans w instrukcji nie ma. No i oczywiście tam gdzieś trzeba, trzeba podkręcać to wszystko. No jest tu trochę grzebania, żeby to zdemontować. A i co tam się jeszcze okazało? Zobaczcie, no tutaj się urwała ta sama końcóweczka. Nie, to może jakiegoś dużego wpływu nie miało, ale tutaj była tulejka z jednej strony, już taka dosyć wypracowana, a z drugiej powinny być dwie. Tej tulejki nie było. I całkiem możliwe, że e, tu był spory luz. No i zaczął wybijać śruby, urywać się, drgać. Tu jednak obroty są e, spore, takie szarpiące. Może nie duże, ale takie szarpiące i no i dlatego taki problem zapewne się pojawił. Ale już czuję jęczmień na sobie. Gdzieś tu jakieś, jakieś te z tych kłosów, te igiełki wbijają się w łapy. Uczulony nie jestem, natomiast każdy przy jęczmieniu wie, że to się później czuje. Z góry odkręciłem. Teraz środek. I co teraz? Chyba trzeba podkręcić całym, całym kołem, tak żeby podsiewacz się ruszył. A to powinno się odsunąć i zejść. Kurczę, nie widzę, co tam, jak to się, co tam się dzieje. Jak tym ruszyć? Kurczę, trochę rąk brakuje. A to nie chcę odejść. Taki prosty temat. To, że podsiewacz teraz opadł, to ja rozumiem, ale czego nie mogę tego zdjąć? Dobra. To zeszło. Aha. To w sumie kupiłem z tą częścią? Nie. Pytanie, czy to nie jest krzywe. Takie mi się wydaje lekko. Ale co tam ja wiem? O, widzicie? Tutaj przekoszone, tu gdzieś zahaczało. Jest. Już wymieniany. Najgorsze to są te, te gumowe tulejki. Bardzo często wątpliwej jakości niestety.
Dobra. No i co? Tu widać? Na razie nic. Ważne, żeby tu luzu nie było. Wkładam chyba od razu, nie ma co, co przeciągać. Może, może to zadziała. Gumy. Coś tutaj widać takiego, ale chyba jeszcze wyjechane nie są. Bardziej się nad tą częścią zastanawiam, bo teraz jest przyłapana i ona się w ogóle nie rusza. Pytanie, na ile powinna się ruszać, a na ile nie. Muszę zobaczyć, jak ta podkładka jest w katalogu. Tutaj przyłapana. Na pewno odkręcamy.
No chodź.
Co? Ktoś do mnie przyjechał? Kto?
Pan Ej.
Kto?
Jaki oczy i nie widź.
Kto?
Jaki oczy.
<laughs> Co ty mówisz?
Jaki, jaki oczy zobaczysz. To jest.
Mam sam zobaczyć?
Tak. Zamknij oczy i zobaczysz.
Aha, ty to jesteś mądra.
Zamknij oczy i...
Gadać zaczęła i walczy tu.
Zamknij oczy.
Dobrze, dobrze.
Zamknij oczy.
O, a szefu przez płot skacze.
Wiem, tak?
Wodę?
Nie, wody trochę, żeby to...
To dawaj kawy nalej. Nie, dobra. Do czego mam ci wodę dać?
Nie, do tych próbek muszę trochę wody wlać. Ale to zaraz może naciągnę. Powąchaj sobie to.
Mogę?
No. Zajebiste.
Pomarańcze.
No.
Ty nie pij tego.
Zdrówko. Właśnie nie wolno tego pić. <laughs> To alkoholu zawiera dwadzieścia procent.
Ale, ale ładnie. dwadzieścia procent alkoholu.
<laughs>
Yy, właśnie małe doświadczenie tutaj w ogródeczku prowadzimy na zatrzymywanie wody w glebie. Kondycjoner glebowy z pomarańczą.
Z pomarańczą.
Z pomarańczą i jak tutaj Antek mówi, że po ulewnym deszczu
Po ulewnym deszczu, albo jeżeli ktoś ma deszczownię i stosuje nawodnienie, to przed nawodnieniem bezpośrednio na
zatrzymuje, do, jak mówiłeś, do taki po ulewnym deszczu. Dla...
po ulewnym deszczu jest w stanie zatrzymać to do trzydziestu dni w profilu dostępnym dla rośliny wody. Także będziemy testować te pieczary.
Dawaj, zobaczmy, co, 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 to, co to się będzie działo tu.
I dodamy trochę transformera. Dwie kropelki.
Na co czekamy, Antek?
No teraz widzisz, jak tam gdzie dodałem transformer, ta tabletka torfowa już w tym momencie zaczyna pobierać szybciej tą wodę, którą dostała. Po lewej stronie woda dalej stoi.
Może, może to przez alkohol?
<laughs> Może to, no dokładnie. Lepiej połówkę wylać w pole.
Czy, te, czy, czy, czy cytryny bardziej?
No i teraz widzisz, tu jest praktycznie cała woda, która tu była, już została wciągnięta.
No, wypompowane.
Tak. I masz niezłą tą, a tu dalej, dalej stoi.
Dzieci, sio! Dzieci, sio do domu, bo zimno. I jeszcze buty ubierać, proszę.
Nie, jest gorąco.
Gorąco. Popadało trochę, ale nieznacznie. Jakieś trochę wody widać na stole, a to tam pół milimetra. Wziąłem na próbę od Antka ten jeden środek, który zatrzymuje wodę w glebie, Transformer z pomarańczką, odnośnie tych naszych małych testów. A drugi aminokwas glutaminowy mówił, że bardzo fajne efekty przynosi. Bardzo mała dawka, o dziwo, bo to jest dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu mililitrów na hektar. I, no i robili sobie testy i patrzyli, jak ten plon wzrasta po tym. Kurczę, no. To są właśnie takie naturalne specyfiki. Coś tu bakterie wytworzyły i no i zobaczymy. Ale to już, to już kolejny sezon. Mała aktualizacja. Włożone. Jeszcze tutaj śrubka, tam jest wstępnie przyłapane. No i co? Powolutku i do przodu. A tutaj to miejsce się trochę nie, nie zwiększyło. Tak jakby. Kurde, coś tam było nie tak chyba, albo był przekoszony już ten, ten uchwyt. Oh. To co, wiadereczka? I zapraszamy do rozładowywania. A ja chciałem jakiegoś orbitreka zamawiać. Kurki się odwdzięczą.
Tak macho. Dobrze, tato?
Co będziesz robiła?
Będę tak macho trzymać i kolejka jakaś nie zrobi od ciebie. Będę trzymać się. Dobrze, tato?
Ty się będziesz mnie trzymać, żeby kurka cię nie podziobała?
Nie, ciebie.
Żeby mnie nie podziobała?
Tak.
Aha, a ty się nie boisz kurek, prawda?
Tak, nie boję się.
Grzebiesz tam za tymi jajkami jak zła.
No, ja też umiem jeść jajka.
Mhm.
Hopa.
Hopa, skaczemy. Ho!
Tato, przeniesiesz mnie?
To już nic wysoko nie ma.
Przeniesiesz mnie?
No dobra, mogę cię podnieść.
Au.
Kulą. Nie.
Nie ma.
Ani wpadł.
Pewnie tylko pod tą kurą jeszcze coś może być. Kto zajrzy? Kto się nie boi?
Nie, bo ona mi tutaj, w, tutaj w nogę dziobnęła.
Dziobła cię teraz?
No.
Co ty gadasz?
No w nogę mi dziobła.
Bolało?
No.
Kurczę, to ta jedna z dziobiących chyba.
My damy takich,
Nie, to jej nie będziemy przeszkadzać. Później jak zejdzie, to bierz jajka i idziemy. Pokaż, co to? Ile tu mamy sztuk? Licz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Pięknie, dobra.
Osiem jajeczek.
Tak wygląda efekt końcowy. Wszystko założone, ustawione. Jeszcze do wykonania próba. No ale to próba będzie raczej już w polu, bo tak to, tak to wszystko chodzi. Bardziej po przejechaniu, po przejechaniu kilku hektarów trzeba tutaj pozaglądać i, no i zobaczyć, co się dzieje. No co, kombajn na razie do przesmarowania. Jeszcze sobie zamówiłem teraz taki pirometr do sprawdzania temperatury. No i jakieś łożyska sobie po, poprzeglądam, zobaczę, czy gdzieś się nie grzeją w, oczeku-, w oczekiwaniu na żniwa. Szybkie pytanko też do Was odnośnie pryzmowania pszenicy. U mnie to jest na najwyżej na dwa metry. Tutaj są bloczki położone w poprzek, więc tak rozporowo bardzo fajnie się to sprawdza, ale nie ukrywam, że mógłbym to jeszcze wyżej spokojnie podrzucić. Natomiast ile jest bezpiecznie, to znaczy bezpiecznie pod kątem, nie wiem, grzania się. Oczywiście ta pszenica jest teraz w tym momencie sucha, więc raczej nic się nie powinno dziać. No ale jak kiedyś miałem trochę wyżej spryzmowane i ona była tak na styk, jeżeli chodzi o wilgotność, to w tych takich najwyższych punktach no lekko się grzała, takie miałem wrażenie. Nie wiem, czy macie doświadczenia, ale na pewno, więc będę wdzięczny za porady, na jaką wysokość tak bezpiecznie można sobie tą pszenicę spryzmować, żeby nic się nie działo. Bo mam Merlo, nie zawaham się go użyć. Nie. Tyle problemów z zapalaniem z J C B i dwie sprawy zregenerowane. To rozrusznik poszedł, akumulatory zostały, natomiast jeden jeszcze taki pstryczek, który był odpowiedzialny, czujniczek, przekaźniczek od zapalania, to znaczy trzeba było wcisnąć sprzęgło i on dopiero zapalał. Teraz jest to wyelimin-, wyelim-, wyeliminowane. I kto wie, czy tam gdzieś ten pstryczek coś tam nie szwankowało już, albo pobierało prąd, ale spokój, kompletnie. Nie wyłączam masy, zapala od strzała. Czego chcieć więcej? Opowiadaj. Będzie coś z tego, kocie?
Czy nie? Ja tu już tego do Mariusza. Quad Vegas. Kurde, te okulary jakieś mi się przekrzywiły? Czy mi się wydaje? Raz, że trzy pary zgubiłem, a dwa też długo mogą mnie pożyć w takich warunkach, no ale w czymś trzeba pracować. I mówię o tym, o, o Mariuszu.
sto osiemdziesiąt, ale na dwieście zrobiona, żeby nie było.
Ale, ale od, od, od razu mówimy, że to będzie taka jazda testowa, bardzo wolna.
Eee.
Że jak będzie taka możliwość, to mnie wspomoże trochę w koszeniu. Szczególnie tak patrzę na ten rzepak, że, że to moje M D W będzie jęczeć. I to może bardzo jęczeć, bo póki co jest mega zielony. A mam akurat takie duże kawałki na jego duży kombajn, więc, więc może to będzie jakieś rozwiązanie.